I witam Was ciepło i serdecznie. Karty na stole, a tak naprawdę talie. Te talie, które dzisiaj przygotowałam dla Was, mają dać odpowiedź, jaki mam wybór. Ale póki co trzeba dokonać wyboru właśnie talii. Jeden, dwa lub trzy. Bardzo różne, bardzo różne są te talie. Pewnie też i opowieści będą również dotyczyły różnych rzeczy. Ale to zobaczymy. Zobaczymy w trakcie czytania. Póki co, nie przedłużając, zabieram karty do poczekalni. No i lecimy. Dla jedynki. Jaki mam wybór? Jedyneczko, droga. Jaki masz wybór? Tutaj wybór jest niesamowicie prosty, bo trzeba do kogoś wyjść i coś powiedzieć. Wy wiecie, co macie wybrać z tej całego, z tego całego pakietu informacji, które chcielibyście komuś przekazać. Ta jedna, jedyna informacja może być informacją najważniejszą, która później otworzy przed wami nowe ścieżki, nowe możliwości i znów będzie wybór, ale ten wybór to już nie będzie taki jak teraz, bo teraz to czekacie na ten moment, na tą chwilę, na ten odpowiedni, mm, odpowiednią sytuację, może na jakąś porę roku, albo na to, że dojrzeje się do czegoś, albo będą jakieś wyniki i tymi wynikami będziecie mogli się pochwalić, bądź też uznać je za atut. To wszystko jest takie trochę zwalanie siebie na coś jeszcze, na jakąś siłę wyższą, na może jakiś dziwny splot okoliczności i w każdym bądź razie czekacie i czekacie, że coś urośnie już do takich rozmiarów, że trudno będzie samemu tego nie zauważyć.
Tak, czy to jest dobra taktyka? Nie wiem, każdy wybiera swoją własną, ale najlepiej czasami być najprostszym w swoim wyrazie i właśnie w swojej komunikacji. To może dużo ułatwić w momencie, kiedy ludzie po prostu umieją ze sobą rozmawiać nawet na najtrudniejsze tematy. Ta rozmowa, ten krótki może przekaz, naprawdę krótki, może okazać się em, czymś, co otworzy nowe możliwości. Bo tutaj czekacie na coś, tutaj chcecie jakby być panami sytuacji, tutaj chcecie nad tą sytuacją w jakiś sposób ją kontrolować, być moderatorem tego wszystkiego, być osobą, od której coś zależy. Uważacie, że w miarę jak ten czas będzie płynął, wasze atuty będą mocniejsze, a i wy będziecie mieli większy argument taki, którego już nie można w żaden sposób pominąć, nie zauważyć. I wynik. Wynik tego wszystkiego w momencie, kiedy otworzycie się na kogoś, kiedy komuś coś powiecie, może tutaj również jest otwarcie na wiedzę, na informacje, wyłuskanie tego najważniejszego czegoś, bo szum informacyjny jest zewsząd tak niesamowicie wielki, również w komunikacji takiej interpersonalnej, że czasami tego właśnie czegoś najważniejszego można nie zauważyć. Dlatego mówienie o rzeczach bardzo trudnych, ale w sposób prosty, jasny, krótki, bez jakichś tam zbędnych, zawoalowanych anturażów i takich, wiecie, chocków, klocków, jest tutaj niesamowicie istotne i ważne. Może to otworzyć przed Wami mnóstwo nowych możliwości i tylko od Was będzie zależało już wtedy, którą opcję wybierzecie. Ale aż mi się, słuchajcie, chce dołożyć trochę, dołożyć trochę kart, bo tutaj jest odpłynięcie od realizmu na tyle wielkie, że możecie nie zauważyć, że tak naprawdę nic w waszym życiu was nie omija, że wszystko jest tak jak trzeba, że tak naprawdę dajecie radę i tylko brakuje wam Brakuje Wam takiego przewodnictwa, współpracy, bo to jest trochę takie zakręcone, wiecie, bo wy czekacie na to, że Wy tą sytuację całą ogarniecie, a tak naprawdę to chcecie, żeby ktoś przejął tą inicjatywę i żeby ktoś Was z tego wszystkiego wyprowadził. Coś mi się wydaje, że w całym tym zamieszaniu właśnie, które tutaj się w Waszym życiu dzieje, należałoby trochę odwrócić kolejność i spojrzeć na siebie jako na osobę, która tak naprawdę ma wszystko. Ma, czego tylko dusza zapragnie, ale potrzebuje czegoś więcej. Mocnych bodźców, może właśnie tego przewodnictwa, a może po prostu takiego nieokiełznanego niczym naturalnego życia. To, czego Wam teraz potrzeba, jest tylko i wyłącznie mm, potrzebą może dominacji, może potrzebą właśnie tego, że chcecie być osobami silnymi, udowodnić sobie i innym swoją wielkość. To jest tak, jakbyście ciągle gdzieś tkwili w przeszłości z jakimś swoim widzeniem siebie, niedocenianiem swoich wartości i możliwości i utkwiwszy nogi właśnie w tej przeszłości, w pewnych zdarzeniach, sytuacjach, nie widzicie, co wokół zbudowaliście, w jakiej jesteście sytuacji, co dobrego was w życiu spotkało, bo tak naprawdę nic wam nie brakuje. Tyle tylko, że gdzieś ta uwaga biega naokoło i życie przebiega koło was, a wy szukając tej iluzji, tego czegoś, tego wielkiego, nie żyjecie tak naprawdę. Żyjecie w takim, w takim półmroku. Tutaj nie ma nigdzie takiego półmroku, ale właśnie tak mi się tutaj to skojarzyło i dlatego to powiedziałam. Tak więc otwórzcie oczy i może ta komunikacja, może, może ta informacja, może dotarcie do siebie, to jest właśnie dotarcie do swojego własnego wnętrza i zobaczenie, co tak naprawdę cię najbardziej uwiera.
Poznanie siebie to jest chyba tutaj najważniejszy element. Zadanie sobie pytań, które już dawno powinny być zadane. Tak więc słuchajcie, jaki masz wybór? Masz wybór. Masz wielki wybór. Nie stracić siebie w tym pędzie o siłę, o siłę, moc i potęgę. Zrobiło się, słuchajcie, niesamowicie poważnie. Pora w takim razie przejść, przejść do dwójki. Zobaczmy, jakie dwójeczki mają, mają wybór. Ty, droga dwójeczko, jesteś już po wielkich porządkach duchowych, wielkich porządkach w swoim własnym życiu. Ten ból po jakimś braku jest już za wami. To jest tak, jakbyście dokonali wielkiego rozrachunku, uświadomili sobie pewne rzeczy i postanowili pójść do przodu, postawić na nową kartę, zacząć swoje życie jeszcze raz. I teraz właśnie jest pytanie, jaki mam wybór? Co mogę robić? W którym kierunku mogę pójść? Jaką chcę być osobą? I tutaj w Radzie jest, pomimo tej swojej całej aktywności, pomimo tego, że jesteś osobą niesamowicie atrakcyjną, osobą pewną siebie, tutaj dodam, że naprawdę przyciągasz uwagę nie tylko płci przeciwnej, ale możesz również wzbudzać wielką zazdrość u płci tej samej. W związku z tym właśnie kierowanie się w, w rzeczy, które od razu z góry są łamiącymi serce, jest tutaj bez sensu. Coś, co z góry wiadomo, że nie przyniesie ci fajnych, nowych wyzwań, nie jest rzeczą wartą podjęcia jakiejkolwiek aktywności. A wręcz przeciwnie, może to być impuls do tego, żeby zająć się kompletnie czymś nowym, czymś, co nie jest związane z taką atrakcyjnością samą w sobie, co nie jest chęcią Udowodnienia wszystkim swojej wielkiej przebojowości, zaradności, optymizmu, nastawienia do życia takiego proaktywnego, wiecie, od fitnessu po prowadzenie firmy, po bycie osobą ciągle w ruchu. Tutaj może być kompletne odejście od tego dla Was właśnie tą wskazówką. Zagłębienie się wiedzy, poszukiwanie informacji, bycie osob- osobą taką dobrze poinformowaną, wiedzącą różne różności. Niech tak będzie. To dla Was coś innego do, od dotychczasowej aktywności, ponieważ właśnie dotychczas byliście osobami, które cały czas prą do przodu, cały czas są zaangażowane w coś, cały czas udowadniają światu, że proszę bardzo, spójrzcie na mnie, jestem, jestem, jestem. A tutaj jest wejście w kompletnie inny nurt. Tutaj jest bardziej do siebie, tutaj jest poznawanie, tutaj jest rozszerzanie swoich zdolności intelektualnych, swoich, swojej percepcji, ale też nauczenie się innego stylu bycia, myślenia właśnie przez to i zbadania swojej, swoich możliwości intuicji. To jest jakby poznanie siebie z kompletnie innej strony. Bo stronę materialną wy już znacie. Wy już jakby to macie za sobą, ten bieg po, po te złote kalesony. Drugą stronę takiego aktywnego życia, bycie osobą właśnie zauważaną, ten ogień, ta pasja, pożądanie też jest już jakby za wami. I teraz pozostaje następny element. Element powietrza. Rozum, intuicja, myśli, mózg i coś takiego, co jest po prostu niepojęte, ten środek człowieka. Może to jest tym wyjściem, tym sposobem na wasze nowe ja? To od was zależy. Ciekawa jestem, jakie są wasze wrażenia i wasze potrzeby w tym momencie, wasze dwójeczki. Napiszcie, napiszcie w komentarzach, jak to u was wygląda. A póki co zapraszam trójki. Zobaczmy, jaki masz, droga trójeczko, wybór.
Piękne karty dla Was wyszły. Piękne karty pomimo tego, że tak naprawdę czujecie się osobami, które wiele w życiu doświadczyły. To, co Was przeorało, to, co Was doświadczyło, uczyniło z Was takie osoby, które podchodzą dość sceptycznie do wszystkiego. Można by powiedzieć, że przez to mało w Was uczuć, mało w Was takiej chęci rozwijania mm, u siebie, potrzeby dzielenia się właśnie tą wylewnością wewnętrzną. W związku z tym potrzeba zrobienia czegoś, co te uczucia by podgrzało, co spowodowałoby, że ta krew zacznie szybciej krążyć i właśnie ten lód wewnętrzny trochę stopi. Wiecie, że musicie coś takiego zrobić, bo to zamieranie w tym swoim chłodzie, w tej oziębłości, ale ta oziębłość właśnie wynika z tego, że jesteście okoleni tą oziębłością jak murem w związku z tym, co w waszym życiu już było. To taka obrona, ale taka obrona, która powoduje, że tak naprawdę wam jest wewnętrznie zimno. W związku z tym potrzeba tego ognia jest tutaj niesamowicie wielka. Zajęcie się czymś, co dałoby wam znowu tą radość, rozpaliło was, może te motylki, a może po prostu chęć przeżycia następnego dnia z taką ufnością, że jutro będzie lepiej. I tutaj dla co po niektórych tylko z was, bo przecież nie każdy ma taką historię życiową, pomocą będą wasze dzieci. Dzieci, które muszą iść swoją własną drogą, muszą wybrać taką ścieżkę, która da im więcej czegoś, czego wy nie mieliście, da im właśnie nowe perspektywy, otwarcie, ciepło, nowe możliwości, wielkie nadzieje. Nie chcecie tego samego, co w waszym życiu już było właśnie dla nich. Uważacie, że jako te nieopierzone, ale z wielką inicjatywą i chęcią przeżycia czegoś ekscytującego, mogą popełnić jakieś głupoty, które później, za które później będzie trzeba zapłacić. Ale wy z tą swoją niesamowicie wielką wiedzą, a zarazem wielką intuicją, wyczuwaniem wręcz kłopotów jakby z daleka, jesteście w stanie tak pokierować tymi istotami, żeby odniosły w każdej dziedzinie swojego życia taki wielki sukces, który pozwoli im uwierzyć w siebie jako w człowieka. To jest wielkie, słuchajcie, jakby przedsięwzięcie, pokazanie komuś, kto jest dopiero na początku swojej drogi, że tak naprawdę jego życie należy bardzo uważnie pielęgnować, bardzo uważnie kierować, żeby być osobą taką, która wierzy, taka, w taką, która ma nadzieję i taką, która nie zniszczy się sama albo nie zostanie zniszczona. I powiem Wam, że Twoja tutaj rola może być niesamowicie wydatna, ale też może pokazać temu młodemu pokoleniu, że najważniejsze jest w tym momencie dla niego to posiadanie dobrej wędki. Jednym słowem, nie robienie czegoś za tą młodą istotę, nie podsuwanie wszystkiego pod nos, ale przy tej pomocy, tej postawy takiej proaktywnej i em, takiej dającej wewnętrzną siłę, mm, możecie stworzyć warunki do tego, żeby to dziecię nabrało chęci kreacji, nabrało chęci uczenia się, pracy, pracy również nad sobą, wyszukiwania dla siebie nowych możliwości, bycia osobą, która nie tylko ma taką potrzebę daj, ale sama jest chętna do tego, żeby coś zrobić dla siebie, a przy okazji dla innych. No dobra, ale powiecie, że przecież nie każdy z Was, nie każda z Was ma dziecię, któremu można by w jakikolwiek sposób patronować, lekko pchać do przodu, trochę tam ten kurs życiowy kalibrować i dawać tą wielką wiarę, nadzieję w swoje możliwości.
Właśnie dla Was ten, ta nowa ścieżka życia to jest uwierzenie jednak w siebie. Uwierzenie w wasze, waszą wiedzę, w wasze przeciu-, przeczucia i w to, że idziecie dobrą drogą, pomimo tego, co was w życiu spotkało. Wsłuchanie się w siebie, wyciszenie siebie, może medytacja, może po prostu chwila zadumy, może spokój, zwykły spokój w pokoju albo też na łonie natury pozwoli wam zrozumieć i dotrze to do was, że tak naprawdę w swoim życiu niczego nie straciliście, pomimo tego, co was w życiu spotkało. Tak naprawdę jesteście na górze, nie na dole. Że to dopiero początek. To, co teraz już wiesz, to, czego się teraz już nauczyłaś przez to całe życie, może być wielką bazą, na której możesz zarabiać. Te informacje, te doświadczenia mogą być właśnie wskazówkami dla kogoś, kto jest taki nieupierzony i kto dopiero wkracza na te szerokie drogi życia. Tu możecie zajmować się na przykład ezoteryką, wszelkiego rodzaju doradztwem. Możecie uczyć życia, ale również brać przykład z życia. Tutaj jest przyroda, tutaj jest las, ogród, sad. Tutaj jest pielęgnacja tego wszystkiego, co rośnie właśnie naturalnie, zdobywanie tych umiejętności, a później robienie na tym jakiegoś małego kapitału. Na początek małego, no bo przecież od czego, od czegoś trzeba zacząć, ale możliwości takie istnieją. W związku z tym zobacz, że tak naprawdę niczego w życiu nie straciliście. Dzięki temu, co przeżyliście, jesteście takimi osobami w tym miejscu i z takimi zasobami, hmm, ale to już chyba mówiłam, których nikt w żadnej szkole by was nie nauczył. To życie dało wam ten, ten, to wykształcenie. Tak, niech tak właśnie będzie. No i co? No i tyle, słuchajcie. Podejmijcie tą rękawicę i dajcie sobie szansę do tego, żeby z tego, co już wiecie i umiecie, po prostu skorzystać.
I to by było, i to by było ostatnie, ostatnie czytanie. Żegnam Was czule i serdecznie, jak zwykle. No i hmm, do następnego.